Su dwadzieścia siedem a Su trzydzieści. Porównanie i różnice. Zacznijmy od tego, że Su trzydzieści powstał na bazie samolotu Su dwadzieścia siedem, a dokładnie dwumiejscowej wersji szkolno-bojowej Su dwadzieścia siedem. Więc Su dwadzieścia siedem był pierwszy i jest to samolot myśliwski przechwytujący, ale mogący również być używany do wywalczania przewagi powietrznej. Natomiast Su trzydzieści jest to samolot wielozadaniowy, który poza zwalczaniem celów w powietrzu może również atakować cele na lądzie i na wodzie. Pierwszy oblot Su dwadzieścia siedem miał miejsce dwudziestego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku, a produkcja rozpoczęła się w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym i najprawdopodobniej zakończyła się w roku dwa tysiące dziewiętnastym, kiedy to te inne wersje samolotów Su, Suchoja niejako wyparły Su dwadzieścia siedem. Su dwadzieścia siedem miał być odpowiedzią na amerykański samolot F piętnaście, a gdy w Ameryce już zakończono projektowanie i rozpoczęła się produkcja, można powiedzieć, wersji uderzeniowej, wielozadaniowej samolotu F piętnaście, w biurze konstrukcyjnym Suchoja też rozpoczęto opracowywanie wersji wielozadaniowej. Chociaż tutaj należy zaznaczyć, że te pierwsze wersje samolotu oznaczonego jako Su trzydzieści były to samoloty myśliwskie, ciężkie myśliwce, ale szybko zmieniono je na samoloty wielozadaniowe. I tak, pierwszy lot Su trzydzieści to rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty, a produkcja rozpoczęła się w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim i wówczas bardzo szybko Su trzydzieści stał się samolotem wielozadaniowym. Zacznijmy od załogi. W Su dwadzieścia siedem jest to jedna osoba, czyli pilot. Tylko w wersjach szkolno-bojowych były dwie osoby. To właśnie na tej, jak wspomniałem, opracowano samolot Su trzydzieści. Te wersje szkolno-bojowe, oznaczone jako Su dwadzieścia siedem U B, poza tym, że miały dwa miejsca, czyli uczeń i nauczyciel, można powiedzieć, posiadały też zdolności bojowe, ale z powodu zwiększonej masy osiągi się pogarszyły. Ale my dzisiaj nie o wersji U B, tylko o wersji podstawowej, a tam był tylko pilot. Natomiast oczywiście Su trzydzieści to samolot dwuosobowy, w którym jest pilot i operator uzbrojenia. Jeśli chodzi o wielkość, to Su dwadzieścia siedem ma długość dwudziestu jeden metrów dziewięćdziesiąt centymetrów, rozpiętość skrzydeł czternaście i siedem dziesiątych metra i w przypadku Su trzydzieści te wymiary są właściwie identyczne. Su trzydzieści jest tylko samolotem o kilkadziesiąt centymetrów wyższym i mierzy on sześć metrów trzydzieści sześć centymetrów. Tutaj należy zaznaczyć, że te wymiary mogą się również różnić w zależności od wersji, ponieważ przez te kilkadziesiąt lat istnienia Su dwadzieścia siedem i przez te trzydzieści lat istnienia Su trzydzieści tych wersji modernizacji było wiele. Czy to wersji przeznaczonych na rynek indyjski, na rynek chiński, na rynek wewnętrzny, czy też wynikających właśnie z modernizacji, unowocześniania. Więc i wymiary, i co ważne, masa się zmieniała. A jeśli chodzi o masę, to Su dwadzieścia siedem miał masę, ma masę własną szesnastu tysięcy trzystu osiemdziesięciu kilogramów. W nowszych wersjach jest ona oczywiście większa. Natomiast maksymalna masa startowa zawiera się pomiędzy dwudziestoma dziewięcioma tonami a trzydziestoma tysiącami czterystu pięćdziesięcioma kilogramami, czyli jest to naprawdę ciężki myśliwiec. Choć Su trzydzieści jest jeszcze cięższy. I tutaj ta masa własna to od tysiąca, przepraszam, tu ta masa własna to nie od tysiąca, tylko od siedemnastu tysięcy siedmiuset kilogramów, a masa, maksymalna masa startowa to nawet trzydzieści cztery tysiące pięćset kilogramów. Oczywiście skąd te cztery tony różnicy pomiędzy Su dwadzieścia siedem a Su trzydzieści? Wynika to oczywiście z większych możliwości przenoszenia wyposażenia na zewnętrznych węzłach w Su trzydzieści oraz oczywiście troszkę innej, wzmocnionej budowy oraz w niektórych wersjach wynika to również z większego, z większych możliwości, jeśli chodzi o przenoszenie paliwa w zbiornikach wewnętrznych. A kiedy mowa o paliwie, to warto powiedzieć o silnikach. Su dwadzieścia siedem i Su trzydzieści to samoloty dwusilnikowe i są napędzane silnikami Saturn A E trzydzieści jeden F o ciągu ponad siedemdziesięciu pięciu kilonewtonów normalnym i stu dwudziestu dwóch i pół kilonewtona z dopalaczem. Oczywiście w Su trzydzieści też są takie dwa silniki turbowentylatorowe, Saturn Lyulka A E trzydzieści jeden F, takie same silniki, no ale w końcu i oryginał, i jego rozwinięcie są bardzo blisko ze sobą związane. Z czasem te silniki były modernizowane, tak żeby miały jeszcze lepsze parametry. Prędkość maksymalna na dużej wysokości dla Su dwadzieścia siedem to około dwa i pół tysiąca kilometrów na godzinę. Su trzydzieści jest, no można powiedzieć, wolniejszy, dwa tysiące sto dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę. Jeśli chodzi o prędkości uzyskiwane na małych wysokościach, to Su dwadzieścia siedem może osiągnąć tysiąc czterysta kilometrów na godzinę, Su trzydzieści tysiąc trzysta pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Oczywiście w samolotach wielozadaniowych ta prędkość maksymalna nie jest wcale aż tak ważna. Prędkość wznoszenia Su dwadzieścia siedem to w zależności od źródeł od dwustu pięćdziesięciu do trzystu metrów na sekundę, natomiast Su trzydzieści od dwustu trzydziestu do trzystu metrów na sekundę, chociaż ja byłbym tu bardziej skłonny wierzyć tym niższym wartościom. Więc jak widać, Su dwadzieścia siedem jest samolotem, można powiedzieć, szybszym, samolotem o mniejszej masie, po prostu samolotem bardziej nastawionym, no, Tak został zaprojektowany, żeby być myśliwcem przechwytującym. Nie wspomniałem o zasięgu, ten dla Su dwadzieścia siedem wynosi maksymalnie trzy i pół tysiąca kilometrów, Su trzydzieści to trzy tysiące kilometrów. Tutaj oczywiście, co chyba już wszyscy wiemy, dużo zależy od tego, co się podwiesi i kiedy na przykład Su trzydzieści czy Su dwadzieścia siedem będzie miał na wszystkich podwieszeniach jakieś rakiety, to i prędkości, i osiągi się zmniejszają, zasięg również i to drastycznie. Jednak, jak widać, Su dwadzieścia siedem ma być po pierwsze myśliwcem przechwytującym, a jego rozwinięcie, czyli Su trzydzieści, jednak ma też pewne elementy, które powodują, że jest troszkę wolniejszy, może troszkę nie tak sprawny, no ale potrafi o wiele, wiele więcej rzeczy. Jeśli chodzi o zasięg operacyjny, to Su trzydzieści to siedemnaście tysięcy trzysta metrów, dla Su dwadzieścia siedem nawet do dziewiętnastu tysięcy metrów. Ale te wszystkie różnice nie są zbyt znaczące. One nie tak mocno wpływają na możliwości, na to, jakimi te samoloty są samolotami. No super zdanie. Różnice raczej wynikają z tego, co mogą przenosić, jakie cele mogą zwalczać. Tak jak powiedziałem, Su dwadzieścia siedem to myśliwiec przechwytujący. Myśliwiec do wywalczania przewagi w powietrzu, więc jego wyposażenie jest nastawione na zwalczanie celów w powietrzu. Chociaż zacznijmy od tego, co posiada i Su dwadzieścia siedem, i Su trzydzieści, czyli działka. Działka G S trzydzieści kalibru trzydzieści milimetrów, znajdującego się w napływie prawego skrzydła. Zapas A M O to sto pięćdziesiąt sztuk. Ponieważ Su dwadzieścia siedem został zaprojektowany jako myśliwiec, dlatego przenosi też tylko tego typu wyposażenie, plus takie najprostsze bomby, można powiedzieć głupie bomby. Na dziesięciu węzłach zewnętrznych może przenosić w zależności od wersji, jak zawsze od źródeł, od czterech i pół do ośmiu ton wyposażenia i są to najczęściej R dwadzieścia siedem, czyli średni i duży zasięg, rakiety o średnim i dużym zasięgu, R siedemdziesiąt trzy, czyli rakiety do zwalczania celów na małych dystansach, tak do trzydziestu kilometrów, oraz R siedemdziesiąt siedem, czyli taki odpowiednik amerykańskiego A I M A sto dwadzieścia AMRAAM. Więc to wyposażenie to wyposażenie myśliwca pełną gębą. Tutaj nie ma jakichś możliwości zwalczania celów na lądzie, poza tymi, można powiedzieć, głupimi bombami, czy też celów morskich. Natomiast Su trzydzieści może już wykorzystywać i przenosić wyposażenie przeciwlotnicze, ale też wyposażenie powietrze-ziemia, powietrze-morze.
Oczywiście R dwadzieścia siedem, R siedemdziesiąt trzy, R siedemdziesiąt siedem do zwalczania celów powietrznych, ale też C H dwadzieścia dziewięć, C H pięćdziesiąt dziewięć, rakiety S osiem, S trzynaście, S dwadzieścia pięć, to wszystko przeciwko celom naziemnym. Do tego przeciwokrętowe C H trzydzieści jeden A, antyradarowe C H trzydzieści jeden P. Wszystko to, żeby ten samolot mógł zwalczać cele na lądzie. Właśnie dlatego określa się go mianem samolotu wielozadaniowego. I tutaj jest taka ciekawostka, że właśnie lata osiemdziesiąte oraz lata dziewięćdziesiąte oraz lata dziewięćdziesiąte to okres, kiedy wszyscy zwrócili uwagę na to, że samoloty nie mogą być już przeznaczone do pojedynczych zadań, że te cele nie mogą ograniczać się na przykład tylko do celi powietrznych, czy tylko do celów naziemnych, że samoloty muszą stać się wielozadaniowe. I tutaj taką samą drogę przeszedł Su dwadzieścia siedem, stając się samolotem Su trzydzieści, Su trzydzieści pięć, trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, ale też na przykład F piętnaście, który stał się też samolotem wielozadaniowym, uderzeniowym, a już te wszystkie później projektowane samoloty te możliwości miały, wielozadaniowe możliwości miały już w czasie projektu. Oczywiście obecnie widzimy, że do Su dwadzieścia siedem też można powiedzieć troszkę druciarsko, ale da się podpinać takie rakiety, które mogą zwalczać czy to radary, czy też cele naziemne. No ale wynika to tylko z przymusu, że u naszego wschodniego sąsiada trzeba jakoś te Su dwadzieścia siedem dodatkowo wyposażyć. No i to dzięki właśnie, co ciekawe, zachodnim i naszym specjalistom takie możliwości integracji zachodnich pocisków z wschodnimi samolotami istnieją. Ale to jest tylko taka ciekawostka. Su dwadzieścia siedem ma zwalczać cele powietrzne, Su trzydzieści ma być samolotem wielozadaniowym. Oczywiście Su trzydzieści ma rozszerzone możliwości, jeśli chodzi o namierzanie i w ogóle wykrywanie celów lądowych. Su dwadzieścia siedem tutaj był niesamowicie ubogi. On miał inny cel, on miał co innego robić. Su trzydzieści, żeby móc zwalczać te cele na lądzie, na morzu, musi jednak mieć bardziej rozwiniętą awionikę, żeby te cele móc wykryć i je zwalczać. Oczywiście tutaj dużo zależy na przykład od wersji, ponieważ jak wspomniałem, tych wersji Su trzydzieści jest dużo. Na przykład wersja dla Indii Su trzydzieści M K I to samoloty z zupełnie inną awioniką i wyposażeniem, a nawet płatowcem, chociaż ten, te różnice w płatowcu nie są aż tak duże, niż te wersje na przykład przeznaczone dla Rosji czy też dla Chin. Więc to Su trzydzieści dla Indii będzie innym Su trzydzieści niż na przykład Su trzydzieści przeznaczone na rynek chiński.
Już nie porównujmy nawet też tych obecnie powstających Su trzydzieści z tymi Su trzydzieści na przykład z połowy lat dziewięćdziesiątych czy nawet z końcówki lat dziewięćdziesiątych. Ale może na zakończenie wymieńmy użytkowników. Jeśli chodzi o użytkowników Su dwadzieścia siedem, to jest to Angola, Chiny, Erytrea, Indonezja, Etiopia, Kazachstan, Rosja, Mongolia, Ukraina, Uzbekistan i Wietnam. Su trzydzieści to Algieria, Angola, Armenia, Białoruś, Indie. Te zamówiły dwieście siedemdziesiąt dwie sztuki, plus teraz dwanaście sztuk, żeby pokryć straty. pięćdziesiąt sztuk przyszło z Rosji, reszta jest montowana w Indiach. Indonezja, Kazachstan, Malezja, Rosja, Myanmar, Uganda, Wenezuela i Wietnam. I o ile Su dwadzieścia siedem najczęściej trafiały do odbiorców jako samoloty sprzedawane, jako używane, czy też znajdowały się na wyposażeniu państw z byłego Z S R R, o tyle Su trzydzieści tutaj historia jest inna. On jednak najczęściej sprzedawany był jako samolot nowy i trafiał do tych użytkowników po wybraniu tych samolotów przez w wyniku no, porównania ich na przykład z innymi konstrukcjami. No ale tutaj duża rola w tym tego, że duża część tych państw po prostu nie jest w stanie, czy też nie może kupować, może nie duża część, ale część tych państw, które zakupiła Su trzydzieści, no nie może nabywać na przykład konstrukcji zachodnich. Na koniec należy stwierdzić, że chociaż są to w dużej części identyczne samoloty, to jednak te możliwości są znacząco się od siebie różniące. To tak jakbyśmy wzięli tego pierwszego przedstawiciela, można powiedzieć, linii samolotów F szesnaście z tymi na początku jeszcze nie aż tak dużymi możliwościami, chociaż i tak o wiele większymi możliwościami do rażenia celów, do rażenia celów lądowych niż Su dwadzieścia siedem i porównali go z tymi wersjami obecnymi. Kiedy to F szesnaście jest samolotem naprawdę wielozadaniowym, który może zwalczać przeciwnika w powietrzu, na lądzie, na morzu, może też prowadzić misje rozpoznawcze. Tutaj widzimy, jaki jest postęp, jak to wszystko się zmieniało. Dlatego porównując Su dwadzieścia siedem z Su trzydzieści, widzimy, że Su dwadzieścia siedem to już jednak przedstawiciel samolotów, które odchodzą. Już takich samolotów, można powiedzieć, się nie produkuje, ponieważ o wiele lepiej wyprodukować samolot, który ma większe możliwości, no i nie musimy produkować dwóch, trzech różnych samolotów, a takie zadania często z podobną skutecznością może wykonać jeden samolot. Na dzisiaj dziękuję, zapraszam ponownie.